Dobra, Boże, pomyliłem się, nie mam 800 tysięcy, zamknijcie już tą pizdę, no. Nie, wy naprawdę, wy się zachowujecie jak takie kurwy jebane.
Cześć Natalia, jak tam projektu pierwszaków?
TikToki nagrywacie, nie?
Jaka I naprawdę ktoś się dziwi, że będąc w gimnazjum waliłem konia, myśląc o nauczycielkach? Przecież to powinien być zakaz zatrudniania takich pierwszych, takich pięknych pań.
Dobrze się pomalowałam dzisiaj.
Cześć Artur, gdzie była piękna
A tak zupełnie poważnie, jak ja może jestem boomerem takim kurwa zgorzkniałym chujem, ale jak ja bym był nauczycielem w szkole i podchodziliby do mnie gówniarze, nagrywając TikToki, trendy pod tytułem hej, jak się dzisiaj masz, Rafał? To bym podszedł kurwa i mu napluł na obiektyw, nie?
'Cause you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie, you work on a smile.
To TikTok szkoły. Szkoły mają TikToki w tych czasach? Ja o kurwa. O święty kutasie. Ej, chyba jestem gotowy na śmierć. Nie, nie, w sumie wjebane. Zawsze przez całe swoje życie bałem się dwóch rzeczy. Śmierci najbliższych i śmierci własnej. Kurwa, gdyby nie fakt, że byłoby mi szkoda po prostu mojej rodziny, która musiałaby tą tragedię znosić, to ja byłbym gotowy na śmierć. Naprawdę, ja bym już wyjebane bym miał. Oczywiście nigdy bym samobója nie pierdolnął, bo chcę jeszcze tutaj sobie korzystać z piękna tego świata. Ale gdybym leżał w szpitalu, umierał na raka, to bym sobie powiedział, a chuj. Wyjebane. Może będzie chociaż lepiej, kurwa, po drugiej stronie, jeżeli chodzi o odklejenie. Ja pierdolę, TikTok szkoły.
Qu'est-ce que tu t'embêtes? Tu te prends la tête, ce gars-là, il est pas net, il est fauché.
Kurwa. Patrzcie na szerokość tych drzwi i powiedzcie mi jedną rzecz. Jak ona, kurwa, tam weszła?
Chyba że się urodziła w tym pomieszczeniu po prostu. I z niego jeszcze nie wyszła. <laughs> To też jest taka opcja. <laughs> Uhuhu. Nie no, to już jest kurwa rasizm, naprawdę. To już jest kurwa rasizm. Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo chciałbym być czarnoskórym człowiekiem chociaż na chwilę, na jedną dobę, żeby zobaczyć, jak Polki na mnie lecą.